Kto z nas nie słyszał o piratach, niech pierwszy rzuci kamieniem. Nikt nie rzuca? Tak właśnie myślałem, ale jak wiele wiecie o tych bandytach grasujących po morzach świata od czasów, gdy tylko wynaleziono morską żeglugę? Czy znacie potoczną nazwę pirackiej flagi, ich odmiany oraz miana najsłynniejszych kapitanów? Czy wiecie, na jaki okres historii przypada złota era piractwa? Jeśli na choć jedno z tych pytań odpowiedzieliście przecząco, zapraszam do materiału, z którego dowiecie się wszystkiego, co najistotniejsze w tym temacie.
W miejscu tym!
Chciałbym podziękować serdecznie moim patronom, dzięki którym mogę tworzyć podobne materiały. Niech zdrowie trzyma się Was jak rzep psiego ogona. Zapraszam do wsparcia na Patronite, komentowania i subskrybowania. Tyle słowem wstępu. Lecimy do materiału. Piraci, czyli przestępcy prowadzący rozbój na morzu lub nabrzeżu, używający w tym celu statku lub łodzi, sprawiali problemy już w starożytności, lecz najgłośniejszych napadów dokonywali od XVI do XVIII wieku, głównie na wodach Morza Karaibskiego, i to czyny z tego okresu przyczyniły się do powstania serii filmów Piraci z Karaibów czy gry Assassin's Creed 4 Blackflag. Choć wiele szkód narobili również piraci berberyjscy grasujący na Morzu Śródziemnym, czy ci pochodzący z Japonii, Wako, napadający chińskie nabrzeża, to najgłośniejszych rabunków dokonano na Karaibach, w czasach, gdy hiszpańskie statki transportowały skradzione w Ameryce Południowej złoto, surowce i kosztowności do swych rodzimych portów. Wielu piratów odnajdywało wtedy zatrudnienie jako korsarze, najemnicy na usługach władców zamorskich mocarstw, mających za zadanie razić flotę wroga w zamian za pozyskane z tego tytułu dobra. Dzięki wynajmowaniu korsarzy z królewskiego skarbca nie ubywało ani monety, a cele polityczne były wypełniane przy zerowych stratach własnych. W zamian za służbę korsarze pływali pod banderą mocodawcy, co dawało im możliwość zawijania do jego portu, aby sprzedać zrabowane kosztowności. Korsarze napadali głównie na statki z hiszpańską flagą na polecenie Francji i Wielkiej Brytanii, a także Niderlandów, z którymi to Hiszpanie toczyli ówcześnie liczne wojny. Jednakże pomimo starań przeciwników, państwo na Półwyspie Iberyjskim i tak stało się w tamtym okresie najbogatszym krajem Europy, co miało w późniejszym czasie swoje konsekwencje, ale o tym może kiedy indziej. Wracając do piratów, legalnie działającymi na morzu zbójcami byli również kaprowie, tyle że ci działali głównie na Morzu Bałtyckim i Morzu Północnym, w mniej więcej tym samym czasie co korsarze. Poza obszarem działań te dwa określenia różni również fakt, że kaprowie ściślej współpracowali z oficjalną flotą mocodawcy, co sprawia, że byli mniej niezależni od korsarzy. Trzecim, najważniejszym określeniem są bukanierzy, w większości składający się ze zbiegłych z Europy ludzi pochodzenia angielskiego, francuskiego i holenderskiego, osiedlający się na terenie Wielkich Antyli, będących w tamtym okresie kolonią hiszpańską, choć osiedlali się również na francuskiej St. Kitts i angielskiej Nevis. Gdy Hiszpanie zlikwidowali te osady, przenieśli się na leżącą na północ od Haiti wyspę Tortugę, która w niedługim czasie stała się główną siedzibą karaibskiego piractwa, a ten sposób zarobku stał się głównym zajęciem mieszkających tam ludzi. Bukanierzy również działali na polecenie mocodawców, lecz do napadów używali w większości łodzi, nie statków, w celu szybkiego, niepostrzeżonego dotarcia do celu i wzięcia załogi z zaskoczenia, podobnie do działających dziś piratów somalijskich. Bukanierzy odpowiadają również za liczne napaści na nabrzeżne miasta Karaibów, a nawet za ich zdobycie. Łupem piratów padły bowiem takie porty jak Campeche w Meksyku, Grenada w Nikaragui czy sama Panama. Gdy Hiszpanie uznali kolonie innych mocarstw, bukanierzy przestali być potrzebni, a stosunek pracy z nimi został zerwany. Przenieśli się wtedy na Bahamy, do Nassau, które stało się główną siedzibą wszystkich piratów grasujących po Karaibach. Wielu pirackich kapitanów zasłynęło ze swej brutalności oraz sadyzmu, co było podyktowane chęcią utrzymania w ryzach bandy rzezimieszków, którymi władali. Jedynie brutalna siła i strach mogły powstrzymać od buntu wyczekujących na porządny łup obwiesiów. I choć wiele z ukazywanych na ekranach wydarzeń i czynów może uchodzić za bujną wyobraźnię scenarzystów, to kary takie jak porzucenie na bezludnej wyspie, przeciąganie pod kilem czy batożenie znajdują swe potwierdzenie w wydanej w 1724 roku książce opisującej życie najsłynniejszych pirackich kapitanów. Historia najsłynniejszych piratów, ich zbrodnicze wyczynki i rabunki. Poza życiorysami wielu piratów w książce opisana jest również legendarna Libertalia, piracka utopia, która miała mieścić się na Madagaskarze. O owej osadzie opowiada zresztą również fabuła czwartej części przygód Nathana Drake'a, Kres Złodzieja, w której to odkrywamy zaginioną kolonię oraz dowiadujemy się, że mimo dobrych chęci z pirata zawsze wyjdzie pirat. Parafrazując jednak od legend, do tej pory omówiłem jedynie legalnie działających pod skrzydłami mocarstw morskich wojaków, co jednak z prawdziwymi piratami ci pojawili się w wielkiej masie dopiero gdy wojny na morzach ustały. Państwa europejskie podpisały dekret, który kończył korsarstwo, co wiązało się z tym, że wszyscy zatrudnieni w tym sektorze pozbawieni zostali pracy. Niektórym udało się znaleźć nowe zajęcie w marynarce, ale inni postanowili wzbogacić się na własną rękę, kontynuując wykonywanie wyuczonego fachu. I właśnie tym sposobem na morzach zaczęli grasować prawdziwi piraci, wyjęci spod prawa bandyci napadający zarówno na dawnych przeciwników, jak i dawnych sojuszników. Karaiby i wschodnie wybrzeża Ameryki były odsłonięte i mało chronione, stąd też piractwo rozpleniło się w tym regionie na dobre. Oczywiście wszelkie zrabowane dobra trzeba było gdzieś wymienić na twardą gotówkę, a wszelkie porty przyjmujące korsarzy do tej pory zamknęły się na wyjętych spod prawa zbirów. Piraci jednak dość szybko uporali się z tym problemem, bowiem gniazdem bezprawia obrali sobie wcześniej wskazane już Bahamy, gdzie przebywali wszelacy pozbawieni skrupułów handlarze i czarnorynkowcy. Piratom żyło się na New Providence jak pączkom w maśle do czasu, aż Anglikom puściły ostatnie nerwy i na wyspę dostarczono list obwieszczający ultimatum. Koniec działalności i odpuszczenie win albo stryczek. Zdania wśród bandytów były podzielone. Jak bardzo jednak piraci zaleźli za skórę swoim w wielu przypadkach dawnym mocodawcom, czy napaście na parę statków mogły do tego stopnia rozsierdzić władców europejskich, by wypowiedzieć piractwu otwartą wojnę? Skądże? Piraci na Karaibach rozzuchwalili się do tego stopnia, że zajmowali całe miasta, gdy okręty poczęły łączyć się w zbrojne konwoje, a utrata kolonii była dla zamorskich mocarstw czymś niemożebnym do przełknięcia. Według podań proceder ten rozpoczął niejaki Lewis Scott, który zdobył i ograbił wspomniane już Campeche na półwyspie Yucatan. Najdonioślejszym czynem wykazał się jednak francuski ex-bukanier.
François l'Olonnais.
Przybył na Antyle jako zbieg pracujący dla Kompanii Wschodnioindyjskiej. Jego pan był pod takim wrażeniem mężczyzny, że po wypełnieniu kontraktu podarował mu jeden ze swoich statków. Niestety François rozbił się nim na wybrzeżach Yucatanu, gdzie rozbitków wybili Hiszpanie. On sam przetrwał, udając trupa. Nocą zakradł się do miejsca, gdzie przetrzymywano jeńców i wraz z kilkoma czarnoskórymi niewolnikami postanowił porwać z przystani pirogę. Przez wiele czasu Francuzowi dopisywało szczęście. Zdołał zdobyć osadę Puerto Caballo, miasto San Pedro Sula, gdzie François zdobył się na wycięcie jednemu z żołnierzy serca, oraz dwóch miast na wybrzeżach jeziora Maracaibo, z których zagarnął łup wart 260 tysięcy pesos. Fart opuścił go, gdy jego okręt rozbił się na Wyspach Perłowych, gdzie uległ koniec końców niekończącym się atakom tubylczych Indian. Jego wyczyn w Maracaibo powtórzył również Henry Morgan, zwany królem bukanierów, odpowiadający również za zdobycie Panamy.
Alexandre Excallement.
Chirurg pływający z Morganem spisywał swe przeżycia i tak opisał wyczyny piratów Morgana. Stosowali różne rodzaje mąk. Członki ciała rozciągano sznurami, bijąc w liny kijami. Między palce rąk i nóg wkładano zapalone lonty. Głowy oplatano cienkim sznurem, który ściskano tak, że oczy wyskakiwały z oczodołów. Wskutek tych męczarni wielu Hiszpanów zmarło. Tortury stosowali przez pełne 3 tygodnie, codziennie wysyłając w okolice oddziały na poszukiwanie mieszkańców i co wieczór powracały one, wiodąc nowych jeńców i nowe zdobycze. A kluczowy moment dla zdobycia Panamy opisał tymi słowy. Jeden z piratów został trafiony strzałą z łuku w plecy, także ostrze przeszło go na wylot. Natychmiast wyrwał je z ciała od strony piersi, po czym wziął kłębek bawełny, jaki miał przy sobie, przywiązał go do strzały, a ją włożył do lufy muszkietu i wystrzelił z powrotem w kierunku zamku. Bawełna zajęła się płomieniem od prochu i zapaliła znajdujące się wewnątrz fortecy 2 czy 3 domy kryte liśćmi palmowymi. Hiszpanie tego nie zauważyli, a ogień natrafił na pewną ilość prochu i spowodował jego wybuch. Morgan działał na polecenie króla Anglii i zdobycie Panamy zyskało mu jego względy. Wezwany przed oblicze korony otrzymał tytuł szlachecki oraz wicegubernatora Jamajki, a zadaniem jego było ukrócenie piractwa w tamtejszym regionie, z czego wywiązał się bez większych skrupułów. Ciekawym przykładem jest również Bartholomew Sharp, który zdobywając okręt w Panamie przepłynął na Ocean Spokojny, gdzie zdobył inny okręt, a wraz z nim osobliwy dokument opisujący wszystkie wody żeglowne Karaibów. Na wschód powrócił, opływając przylądek Horn, by następnie udać się do Europy. Tam w zamian za dokument uzyskał odpuszczenie win, lecz w Sharpie piracka dusza była znacznie silniejsza niż w Morganie. Postanowił kontynuować swój fach, a w pewnym momencie założył nawet pozbawione jakiejkolwiek zewnętrznej jurysdykcji państwo na dzisiejszej Angilii. Zdarzali się jednak również piraci, którzy zasłynęli czymś innym niż brutalność oraz taktyczny spryt. Przykładem może być Lionel Wafer, który Po trafieniu pod opiekę indyjskiego plemienia Kuna tak zachwycił się ich łagodnością, że po powrocie do Europy spisał swe obserwacje na ich temat, a jego opis przesmyku panamskiego wywołał euforię nawet u Isaaca Newtona. Swymi barwnymi opisami zwierząt oraz roślin zasłynął również niejaki William Dampier, który, jak się twierdzi, jako pierwszy opisał mrówkojada i leniwca. Odbył rejs dookoła świata, kursował na różnych okrętach z Meksyku do Indii Wschodnich przez Pacyfik, dużo pił i rzadko walczył. Po swym powrocie do Anglii zyskał uznanie ówczesnych wybitnych umysłów, a jego opisy zainspirowały Jonathana Swifta do napisania Podróży Gullivera, a Daniela Defoe do spisania przypadków Robinsona Crusoe. Piraci często pływali pod banderami swych mocodawców lub też udawali, że pod takimi pływają. Znaną wszystkim flagę z czaszką i piszczelami wywieszali dopiero gdy znaleźli się dostatecznie blisko celu, aby móc przeprowadzić atak lub abordaż. Źródła zgadzają się co do tego, że w większości flagi pirackie posiadały czarne tło, lecz często znane symbole zastępowały całe szkielety wykonujące najróżniejsze czynności. Na ekranie przedstawiam kilka z przykładów flag, jakimi posługiwali się konkretni kapitanowie. Ogół jednak zawsze zwano Jolly Roger, wesołym Rogerem. Wielu uważa, że jest to anglicyzm od francuskiego
Le joli rouge.
będącego swoistym przezwiskiem, jakim Francuzi określali Bartholomew Robertsa, noszącego czerwony płaszcz. O piratach oraz ich wyczynach mógłbym opowiadać jeszcze drugie tyle, dlatego postanowiłem podzielić ten materiał na dwie części. W drugiej zamierzam opisać szerzej najsłynniejszych piratów, takich jak Czarnobrody, William Kidd czy Anne Bonny oraz ich wirtualne odpowiedniki. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czego zabrakło oraz jakich piratów muszę koniecznie przedstawić w drugiej części tego materiału. Chętnie podyskutuję i dowiem się czegoś ciekawego. Życzę Wam udanego dnia i dużo uśmiechu. Do zobaczenia, cześć!